Hej czołem, dzisiaj pytanie, czy Niemcy się w końcu obudzą? Jest szansa, ponieważ no, Niemcy już powoli chcą zamykać granice dla nielegalnych imigrantów. Chcieli oczywiście, Niemcy na początku oczywiście cwaniacy chcieli być cwani, myśleli, że to z tymi nielegalnymi imigrantami, którzy przypływają na tych pontonach przez morze, oni myśleli, że oni będą pracować. Taka była koncepcja, wiecie, Niemcy chcieli, żeby po prostu ktoś na nich mógł pracować, żeby ktoś pracował na ich emerytury. Myśleli, że to będzie tak jak z Polakami, nie? Że Polacy jadą sobie, wyjeżdżają z Polski, jadą do Niemiec, pracują. Przede wszystkim pracują, bo Polacy nie wyjeżdżali do Niemiec po to, żeby brać socjal i żerować na niemieckim socjalu, tylko po to, żeby pracować. Nie tylko Polacy, Ukraińcy, Rosjanie, Turcy. No i Niemcy tak sobie pomyśleli, kurde, no, to oni przyjechali pracować, to pewnie ci, co przyjadą z Afryki, to też będą pracowali. No nie. Okazało się, że nasi bracia muzułmanie nie po to przyjeżdżają, żeby w Europie pracować. Znaczy, no część oczywiście pracuje, tak wiadomo, no, mówimy tutaj o pasożytach, ale niestety większość tych nielegalnych imigrantów, która przedostała się do Europy, no postanowili żerować na socjalu, postanowili wyrażać swoją niechęć w stosunku do kultury europejskiej. No i o tym będziemy dzisiaj mówić, o tych atakach w Niemczech, brutalnych atakach, które są przeprowadzane przy pomocy noża przede wszystkim i w ostatnich miesiącach tych ataków było dość dużo w Niemczech i no Niemcy się oburzyli. No jak to jest, że Niemcy się burzą, mało tego, robią jeszcze te pushbacki, nie? Tak ich przyjmowali chętnie, a teraz co się dzieje? Jak jakiś nielegalny imigrant przejdzie z Polski do Niemiec, to Niemcy pakują go do radiowozu i przywożą na polską granicę i oddają nam Polaczkom. A my Polaczki co robimy? Przyjmujemy ich. Nie, to nie powinno tak wyglądać. Za łeb i z powrotem na Białoruś. Niech się Łukaszenka martwi. Tak powinno to wyglądać. Niech Łukaszenka, jak ich nas zwoził do siebie, to niech ich odeśle. Chociaż wiadomo, jaki był cel tego zwożenia tych nielegalnych imigrantów na Białoruś. Oczywiście destabilizacja Polski, destabilizacja Europy. Jest to element wojny hybrydowej, która ma za zadanie po prostu zniszczyć naszą kulturę. My boimy się oczywiście tutaj ataku Putina, że przyjedzie, że wjedzie do Polski czołgami. Nie, nie wjedzie. On wjedzie właśnie tymi sympatycznymi panami, którzy tak ochoczo używają noża do tego, żeby mordować naszych żołnierzy. No ale tak, oprócz tego jeszcze sobie powiemy na ten temat, że ta lewicowa doktryna, bo to jest wszystko jest oparte na lewicowej doktrynie, na zasadzie przyjmijmy ich, a później jakoś to będzie. Przyjmijmy ich, a później się ustali, skąd oni są, kim oni są i jakie mają zamiary. No, nie wiem, kto to powiedział, ale jakaś chyba pani poseł. No, idiotyczne stwierdzenie, przyjmijmy ich, a później zastanowimy się, kim oni są. Ale jest też wiele takich idiotycznych stwierdzeń po stronie lewicy i ta lewicowa doktryna jest niszcząca po prostu. Jest na rękę Rosji, na rękę Białorusi. Trzeba to sobie jasno powiedzieć, że Putin cieszy się, że mamy ludzi, którzy tak idiotycznie myślą i wydaje im się, że to wszystko zda egzamin. I o tym sobie porozmawiamy. I na koniec, że jest jedno rozsądne rozwiązanie, żeby nie dopuścić do tego, co się dzieje, nie? Skoro Niemcy się obudzą, to my powinniśmy nie mądry Polak po szkodzie, bo Niemcy dopiero teraz się budzą, po szkodzie, a my Polacy powinniśmy zapobiegać temu, co się dzieje. Miejmy nadzieję, że presja, nasza presja nas Polaków będzie na tyle silna, żeby wpłynąć na Donaldinia, na Kaczora, na Donalda, na Kaczora Donalda i na innych wszystkich rządzących, na PiS, na tych wszystkich, no nie chcę używać niecenzuralnych słów, no na tych wszystkich polityków. Mam nadzieję, że wpłyniemy tak, żeby nie stało się to, co się dzieje w Europie. Ale niestety powoli to zmierza w złym kierunku. Ale zanim przejdziemy sobie do sedna, dajcie łapę w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie. No i czas na minutę reklam mojego patrona kanału. Partnerem kanału jest serwis prawniczy eporady24.pl. Firma już od kilkunastu lat zajmuje się udzielaniem porad prawnych przez internet, online. Przygotowują również pozwy, pisma i co ważne, mają w swoim zespole również specjalistów, prawników zajmujących się i specjalizujących się w sprawach wojskowych. Procedura skorzystania z ich usług jest bardzo prosta. Jeżeli macie problem, wchodzicie w link podany w opisie pod filmem, wypełniacie formularz i w ciągu godziny dostajecie bezpłatną wycenę waszego problemu. No i teraz podejmujecie decyzję. Jeżeli nie płacicie, nie ma problemu, bo to wszystko, wycena jest oczywiście bezpłatna. Jeżeli zapłacicie, dostaniecie odpowiedź. Jakie problemy możecie rozwiązać? To między innymi tematy związane ze zwolnieniem ze służby, z odejściem, z przejściem na emeryturę, z kwestie odprawy emerytalnej, kwestie odprawy mieszkaniowej, kwestie związane z postępowaniem dyscyplinarnym, z postępowaniem szkodowym albo kwestie na przykład uzyskania pozwolenia na dodatkową pracę. Oprócz tego oczywiście tematy typowo cywilne, czyli rozwody, spadki, sprawy rodzinne, sprawy karne, sprawy administracyjne. Zacznijmy sobie może od tych brutalnych ataków w Niemczech i pamiętajmy, myślmy z tyłu głowy, zawsze miejmy to, że nie możemy dopuścić, żeby to się działo w Polsce. I to jest po prostu przykład, do czego dążymy. Niemcy są w czarnej D, my nie pozwólmy, żeby to się działo u nas. Także źródło TVN24, pierwsze z brzegu źródło, artykuł z 26 sierpnia, czyli oczywiście niedawno. Czytamy sobie: 26-letni Syryjczyk Issa Al-H przyznał się do zabicia 3 osób i ranienia 8 na festynie w mieście Solingen w Niemczech. Jak poinformowała prokuratora, mężczyzna z powodu swoich radykalnych islamistycznych przekonań próbował zabić jak najwięcej osób, które uważał za niewierzące. Według śledczych mężczyzna był członkiem terrorystycznej organizacji Państwo Islamskie. No i jak widzimy, fajnie, że w końcu media zaczęły podawać narodowość tych wszystkich morderców i skrajnie radykalnych islamistów. Bo była taka tendencja, żeby nie podawać narodowości, że to nie wiadomo kto zrobił, nie? Że jakiś tam obywatel z paszportem niemieckim czy tam europejskim, a okazywało się, że to był właśnie na przykład Syryjczyk w tym wypadku. No ale czytamy sobie dalej, tym razem interia.pl, proszę bardzo, linki do całości artykułów macie w opisie pod filmem. Także to tym razem atak na nastolatków. Co ciekawe, ci islamiści nawet między sobą siebie atakują. No i jak czytamy tutaj artykuł z 28 sierpnia. Drastyczne, czyli wszystko to są bieżące tematy, to nie są jakieś tematy sprzed roku, to się dzieje na bieżąco. No miesiąc w miesiąc jest po kilka ataków, niektóre tylko najbardziej drastyczne trafiają do mediów. Drastyczne sceny rozegrały się w poniedziałkowe popołudnie. Dwie nastolatki pochodzenia bliskowschodniego podróżowały tramwajem. Kobiety wysiadły na przystanku Suedring, gdzie niemal natychmiast zostały zaczepione przez, jak się później okazało, napastnika. Według Bild mężczyzna miał im ubliżać po arabsku i nie dawać spokojnie przejść. W pewnym momencie 17-latka wyjęła telefon i zadzwoniła po pomoc do swojego brata Abdula. <laughs> To nie jest śmieszne, wiecie, bo tam ludzie giną, ale to brzmi trochę jak ten serial taki w telewizji. <laughs> Ale okej.
16-latek przybył na, jak relacjonują zachodnie media, pobliski teren zielony, gdzie doszło do kłótni. Agresywny mężczyzna wyciągnął nóż i kilkukrotnie ranił nożem Abdula, po czym uciekł w nieznanym kierunku. Na miejsce błyskawicznie przybyły służby, które opatrzyły, a następnie przetransportowały rannego do pobliskiego szpitala. I tutaj też warto wspomnieć kilka słów na temat ataku nożem. Nie da się obronić przed nożem, ale no może nie to, że nie da, ale jest to wybitnie trudne i wszystkie te techniki samoobrony przed atakiem nożem są naprawdę bardzo mały procent jest, żeby to było skuteczne w takim realnym ataku. Obejrzyjcie sobie te ataki, bo niektóre ataki, na przykład zaraz sobie opowiemy o tym ataku z Mannheim, gdzie ten napastnik ranił i zabił w końcu tego policjanta. Ewidentnie ci, zobaczcie, ci napastnicy ewidentnie tak atakują, żeby zabić. Atakują z góry w okolice szyi, tętnicy, głowy. Po to, żeby zabić. To nie jest, nie wiem, to nie jest bójka, to nie jest jakaś, to jest ewidentnie po to, żeby zlikwidować. I przed takim atakiem, no, nawet jeżeli ktoś jest wybitnym specjalistą od walki nożem i samoobrony nożem, to ma bardzo nikłe szanse do tego, żeby się obronić. Oczywiście warto znać te techniki, ja nie mówię, że nie. Warto znać te techniki, ale trzeba się z tym liczyć, że no, jest bardzo nikłe prawdopodobieństwo. Jeżeli widzimy gościa z nożem, to nie czekajmy, aż on nas zaatakuje, bo znamy techniki Bruce'a Lee czy jakiegoś innego tam Bruce'a. Tylko lepiej zawinąć się na pięcie i uciekać i nie zbliżać się. A to, że zobaczymy gościa z nożem, to też jest mało prawdopodobne, bo przeważnie ten nóż jest schowany i jest wyciągany dopiero w momencie ataku. Czyli nawet nie wiesz, że gość ma nóż, nawet możesz nie wiedzieć, że zostałeś ugodzony nożem, bo to się dzieje tak szybko. Zresztą mówię, obejrzyjcie sobie na YouTubie to, co się działo. Wiem, że ten film z ataku w Mannheim jest. I zobaczcie sobie, jak to wyglądało. To nawet na filmie ciężko zauważyć, że gość zaczął atakować nożem. A co dopiero, jeżeli jesteś tym zaatakowanym. Ci ludzie nawet nie wiedzieli. Zwróćcie uwagę, że oni nawet nie wiedzieli, że są atakowani nożem. Dopiero później się to okazało. Czytamy sobie dalej na temat tych tutaj nastolatków. Policja wyjaśnia sprawę. Zabezpieczono już materiał dowodowy oraz monitoring z tramwajów. Napastnik wciąż pozostaje na wolności. W rozmowie z niemieckim tabloidem ojciec rannego Abdula stwierdził, że jego córka powinna wezwać funkcjonariuszy, a nie jego syna. To był błąd, powiedział. Z kolei ratownik opatrujący rannego wyliczał, że Abdulowi założono szwy na ramieniu, nodze i ręce. Tutaj chyba nie było ofiar śmiertelnych.
Ale to nie o to chodzi. Chodzi o te same ataki. Niemcy na własne życzenie do tego doprowadzili. Chociaż mówiąc Niemcy, nie powinniśmy myśleć o narodzie niemieckim, tylko bardziej powinniśmy myśleć o nieudolnych, durnych politykach niemieckich, którzy chcieli być cwani. Chcieli, żeby ktoś na nich pracował. Niestety się nie udało. Ja jestem za tym, żeby przyjmować imigrantów, ale przyjmować imigrantów tych sprawdzonych. Nie, że on wie, jak napisać wniosek o azyl, ale nie ma dokumentów. Zgubił biedaczek. Wie, jak iść do sądu i wyrwać od państwa polskiego odszkodowanie, ale nic innego nie wie. Ale ni pani Maju po polsku, on nie gada po polsku, pracować nie umie, on jest inżynierem, księgowym, nie wiadomo kim jeszcze, nie? Oj, ta lewacka ideologia, doktryna oby nas nie zgubiła, a wszystko zmierza do tego, że rzeczywiście to nas zgubi. No i ten trzeci atak sobie przypomnijmy z Mannheim, to artykuł zacytujemy z 31 maja 2024, czyli też niedawno, 2 miesiące raptem minęły od tego ataku, źródło TVN24. W piątek na rynku w Mannheim w Niemczech podczas wydarzenia zorganizowanego przez krytyczny wobec islamu ruch Pax Europa doszło do ataku nożownika. Według prokuratury, policji i Urzędu Śledczego Badenii i Wirtembergii wśród rannych jest 5 członków ruchu, napastnik ranił też policjanta. Nożownik kilkakrotnie dźgnął policjanta od tyłu, w okolice głowy, powodując obrażenia zagrażające życiu. Ten policjant, z tego co pamiętam, niestety zmarł. Napastnik został postrzelony przez innego funkcjonariusza. Według informacji stacji SWR domniemanym sprawcą jest 25-letni mężczyzna z Afganistanu, który przybył do Niemiec w 2013 roku. Tak. Gdzieś 11 lat temu przybył, teraz zamordował. I co? Czekamy? W 2024 roku przybyli do Polski. Ile będziemy czekać? Za 10 lat będziemy się dowiadywać, że są jakieś getta muzułmańskie w Polsce? Tego nam potrzeba? Nie, trzeba wywrzeć presję na tych oszołomach, którzy nami rządzą. Presja ma sens. No i tak, Niemcy się budzą. Niemcy się budzą, troszkę za późno, ale jednak się budzą, bo jak czytamy na portalu dorzeczy.pl tym razem. Syryjczyk Issa Al-H, który uniknął deportacji po odrzuceniu jego wniosku o azyl, przebywa w areszcie pod zarzutami dokonania ataku na uczestników festynu w zachodnio-niemieckim mieście niedaleko Düsseldorfu i przynależności do ekstremistycznego państwa islamskiego. Według prokuratora federalnego napastnik próbował zabić jak najwięcej osób, które uważał za niewiernych.
A celował konkretnie w szyję i górną część ciała ofiar. Morderca. Muzułmański morderca. I teraz Niemcy chcą zamknąć granice. I robią to i odsyłają nam, Polakom, tych, my bronimy granicy Europy, nikt nam w tym nie pomaga, nikt się do tego nie dokłada, a jak ktoś przejdzie, to odsyłają z powrotem do Polski. No sorry bardzo, niech Unia daje kasę. Donaldinho, ty podobno masz tam takie wtyki. Podobno masz tam chody. Zastępca przewodniczącego frakcji CDU-CSU w Bundestagu Jens Spahn domaga się od rządu zamknięcia niemieckich granic. Ten krok ma zatrzymać nielegalną migrację. Setki młodych mężczyzn. O, no Niemcy się budzą. No setki młodych mężczyzn. Czy tu jest napisane kobiet, dzieci, czy kobiet trzymające dzieci? Nie, nie, już zaczynamy mówić prawdę, tak? Zaczynamy patrzeć, co się rzeczywiście dzieje. Jeszcze niedawno mówili nam, że to były kobiety z dziećmi. Rzeczywiście, w 1%, może mniej nawet, to były kobiety z dziećmi. Ale czy to jest powód, że jak to jest kobieta z dzieckiem, to tą kobietę z dzieckiem trzeba wpuścić do Polski, do Europy, bo jest kobietą z dzieckiem? Nie, to jest nielegalny imigrant. Niech się Białoruś tym zajmie. Chcesz mieć miękkie serce? Musisz mieć twardą dupę. Tylko że tak, lewica mówi wpuszczać, ale nie ponosi konsekwencji tego. Kto ponosi konsekwencje? Zwykli Polacy, nie lewica. Ci, co mówią wpuszczać, oni nie wpuszczą do siebie. Oni nie ponoszą konsekwencji swoich kretyńskich, idiotycznych decyzji. Tylko my będziemy ponosić te konsekwencje. Wpuszczać kobiety z dziećmi. A ja mówię nie. Kategorycznie nie. Nikogo. Żadnego nielegalnego imigranta won. Niestety. Albo mamy miękkie serce, albo twardą dupę. Ja wiem, że łezka leci, jak widzimy kobietę i jakieś tam dziecko i to dziecko jeszcze ma za zadanie pokładać się. O Jezus, nie mam siły. 3 dni tutaj leżę na tej granicy, trzeba mi pomóc. Bo takich uczą, że tak mają się zachowywać. A my jak te barany łykamy to wszystko. Żołnierze, naprawdę, jeżeli ktoś z was uważa, że oni rzeczywiście potrzebują pomocy, to sobie, nie wiem, pomóżcie, nie wiem, wyślijcie pieniądze na Caritas lepiej, jak chcecie komuś pomagać.
Oj. Setki młodych mężczyzn z Syrii i Afganistanu przybywają do Niemiec i Europy każdego dnia od lat. To musi się wreszcie skończyć, powiedział w rozmowie z gazetą Rheinische Post. Tak chyba to się czyta. Jego zdaniem atak w Solingen po raz kolejny boleśnie pokazał konsekwencje utraty kontroli nad procesami migracyjnymi. Granice Niemiec muszą zostać zamknięte dla nielegalnej migracji, podkreśla. Obudźcie się Niemcy, Polacy też obudźmy się. Presja na tych baranów, którzy chcą wpuszczać nielegalnych migrantów bez żadnego, bez niczego. Tak, wpuszczać tych, co chcą pracować. Tych, co chcą pracować, wpuszczać. Także lewicowa doktryna nie może przetrwać w tym świecie. Te hasła, o których mówiłem, przyjmijmy ich, później będziemy się martwić. No to jest kretynizm. Lewactwo wprowadza swoją ideologię kosztem normalnych, pracujących ludzi. Zobaczcie, te barany, co się przyklejają do asfaltu. Ostatnie pokolenie. Obyście byli ostatnim pokoleniem. Będę się za to modlił. Dajcie im tabletki dzień po dzień, przed, dzień w trakcie, żeby tylko się nie rozmnażali te barany. To jest banda nieudaczników, którzy nie wiedzą, co w życiu robić, którzy nie skalali się pracą, nie pracują. Banda oszołomów. Skończyli szkołę i nie wiedzą, co ze sobą zrobić, tak? Matury nie zdali, no to co, na studia nie pójdę, no to będę się przyklejał do asfaltu, bo jestem idiotą. Banda lewacka. Mamy ich tolerować? Na tym nie polega tolerancja. Oj, ostatnie pokolenie. Oby oni byli, modlę się za to, żeby byli ostatnim pokoleniem, bo takiego debilizmu to świat nie widział. Oblewanie farbą. Złote tarasy oblali w Warszawie farbą, nie? Niech wyciąga konsekwencje właściciel Złotych Tarasów. Okej. Niech wyciąga od nich konsekwencje. A policja co? Patrzy się, a gdzie jest ochrona? Ochrona to tam powinna wpaść, pałą przyżnąć za dewastację i tyle. O ludzie. I tak, z głupkami, lewicowymi głupkami nie ma sensu rozmawiać. Wiecie, 2 plus 2 jest 4, nie? A jeżeli przychodzi do ciebie lewak i mówi, że to jest 3 albo 5, no to dyskusja jest bez sensu. A ludzie z tej jakiejś skrajnej lewicy są zapraszani do programów telewizyjnych. I oni na przykład mówią takie rzeczy, że biologiczny mężczyzna może urodzić dziecko. No to dyskusja z takim człowiekiem, który takie bzdury wypowiada, no to jest bez sensu. No to tak jakby dyskutować z kimś, kto mówi, że 2 plus 2 jest 3 albo 5.
To jest rozmowa z idiotami, nie ma sensu. I ja się dziwię, że w ogóle wpuszczają ich do telewizji i chcą z nimi dyskutować. W ramach czego? Tolerancji? Bo chcemy poznać wasze argumenty? Jaki jest argument na to, że jest, nie wiem, 100 płci, czy ile oni wymyślili? Są dwie płcie. I dyskusja na temat ilości płci to jest kretynizm. No to jest, sprowadza się do myślący człowiek, jak zaczyna rozmawiać, dyskutować na temat ilości płci, no to jest bez sensu. No, z idiotami nie ma co rozmawiać. Cejrowski chyba tak kiedyś mówił, nie? Że z głupkami nie rozmawiamy. W jakimś tam starym programie, pamiętam chyba. I w kierunku pani Senyszyn chyba to było. Że z głupkami nie rozmawia i koniec. No i to jest piękna postawa. To jest, ta postawa mi się podoba, nie? Z idiotami nie rozmawiamy. No bo po co? Nad czym tu dyskutować? Że 2 plus 2 jest 4. No to jest wiadomo, to jest logiczne. Każdy inteligentny człowiek wie, tak? A jeżeli ktoś wychodzi i mówi, że jest ileś tam więcej płci, albo że że oni się mogą identyfikować jako coś tam, a ja jak wychodzę i mówię, że identyfikuję się jako śmigłowiec bojowy, to oni myślą, że ja żartuję. I to już jest, nie, to jest brak tolerancji. No dobra, to jest, wiecie, rozmowa z niektórymi ludźmi, to równie dobrze, jak chcecie dyskutować z nimi na takie tematy, to proponuję iść do zoo i porozmawiać z małpą w klatce. To jest ten poziom dyskusji. Także rozmowa na temat Zielonego Ładu, wprowadzania tych wszystkich bzdur, rozmowa z tym ostatnim pokoleniem jest na poziomie rozmowy z małpą w zoo. Także z nimi nie ma co dyskutować. Ja się dziwię, że te wszystkie telewizje głównego nurtu zapraszają i rozmawiają z tymi ludźmi. To nie wiem, to ich jeszcze uświadamia w tym, że oni mogą mieć rację, bo ktoś chce z nimi dyskutować. No kretynizm. A rozwiązanie jest oczywiście jedno. Jedno, jedyne, rozsądne rozwiązanie. Zaciągnąć wajchę, zlikwidować socjal, żadnych dodatków, żadnego 800+ dla darmozjadów. Ludzi tam, wiecie, ja wiem, że jest, niektórzy są w trudnej sytuacji. To dajmy tym, którzy pracują przynajmniej. Płacą podatki, pracują, dajmy im te 800+. A patusom, jednym z podbudki z piwem, którzy, kurde, robią se dzieci po to, żeby mieć 800+, albo patusom, którzy się przyklejają do asfaltu, nic nie dawać, nie dofinansowywać, no to jest kpina po prostu. Zlikwidować socjal, kazać im iść do pracy, nie dofinansowywać pasożytów, przecież to jest proste. Brak dofinansowania dla pasożytów, wtedy żaden pasożyt nie przyjdzie tutaj nielegalnie.
Dajcie mi mieszkanie, dajcie mi kasę i tyle. Ludzie całe życie pracują. Niektórzy pracują po 50 lat w swoim życiu i dopiero przychodzą na emeryturę. I dostają jakąś głodową emeryturę typu 1500 zł. A my chcemy tym patusom dawać pieniądze za darmo? Pasożytom? To jest jakaś kpina. Po prostu kpina. Także tyle. Budzimy się. Skoro Niemcy się teraz obudzili, to my bądźmy mądrzejsi od Niemców. Obudźmy się wcześniej. A na koniec łapa w górę, komentarz taktyczny, subskrypcja, udostępnienie. Jeszcze raz przypominam, a jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym serdecznie dziękuję i oglądającym również. A na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię m.in. jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy-ppp.pl, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej.